Klubie w Radomiu. Przedtem nie podawałem Państwu nazwisk pilotów, bo nie wiedziałem, która dwójka z obiecanej trójki istotnie zasiada za sterami. Teraz widzimy ich w komplecie. Po czwartej po południu zobaczymy ich ponownie. W międzyczasie można się wybrać na lądowisko Mazury Residence, 3 kilometry stąd, i obejrzeć te samoloty z bliska.
AT3, proszę o opuszczenie strefy pokazu. Break, break. Eagle może zaczynać. Okej, zaczynam.
A teraz usłyszeli Państwo głos Marka Szufy, tego, który latał na swojej Curtiss Jenny, pięknym samolociku. No i zapowiadam Państwu jeszcze jedną postać Marka. Z Państwa prawej strony nadchodzi, nisko rozpędzając, znacząc szlak swojego przelotu dymem, akrobacyjny samolocik Christen Eagle, a za jego sterami kapitan polskich linii lotniczych LOT Marek Szufa. I w pionowym wznoszeniu beczki, beczki wreszcie taki rodzaj figury zwanej avalanche. Samolot stracił prędkość, przeciągnął, zaczął się przewalać. Pilot wyprowadził i znów w pionowym wznoszeniu beczki i znów zero prędkości. Taka jedna zwitka korkociągu bezwładnego, wyprowadzenie, lot po prostej i znów do góry. I prędkość maleje, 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 spada do zera. Ta figura nazywa się ranwersem. Pilot robi ją w taki sposób, że po pionowym wznoszeniu, kiedy jeszcze ma odrobinę prędkości, tak żeby stery reagowały. Widzieli Państwo, z jakiej wysokości wyszedł nad wodą. To widać po dymie. Latanie nad wodą bywa niebezpieczne, jeżeli nie widać linii brzegowej. Woda myli pilota. Daje złą informację o wysokości. To już Państwo wiedzą. Połowa pętli i wyjście połową beczki. I znów połowa pętli i pilot wyrysował nam na niebie ósemkę. Ciasny bardzo zakręt. Plecowa pozycja, samolot zatrzymuje się w powietrzu i rozpędza, schodząc w dół.